Jest dzisiaj 25, 6 kwietnia, 28 stopni.
Szósty.
<laughs> Jedziemy sobie. Jesteśmy ciekawi, ile zobaczymy osób w kurtkach dzisiaj.
Tak, będziemy liczyć osoby w kurtkach, zdecydowanie.
No to mnie tak nurtuje w ogóle, dlaczego ci ludzie chodzą w kurtkach.
Mnie też, tak.
Tutaj na przystanku nikogo nie było.
Zaraziłeś mnie tam. A wiesz co, idziemy do galerii handlowej, to liczba się może drastycznie zwiększyć, nie?
No pewnie. Nie widać jeszcze ludzi, nie? Tutaj w kurtkach coś, tutaj ktoś idzie, ale to chyba nie w kurtkach.
Nie, jeszcze nie. Ale nie, to taka lekka i rozpięta, to jeszcze się nie liczy.
Tutaj też, na przystanku nic, tutaj też nie.
Chcemy znaleźć kogoś w takiej ostrej kurtce zimowo-jesiennej i zapiętej.
Ostrej kurtce. No, no. O, tutaj ktoś w kurtkach, o proszę bardzo, nie wiem czy, bo chyba nie było widać, no nieważne. W każdym razie idziemy sobie, słuchajcie, wczoraj 26 stopni, no nie? Godzina 14, idziemy sobie, patrzymy przystanek, autobusowy, stoją dwie osoby. Jedna koło, no 70 lat, starsza osoba, no to tak, ale druga osoba, jakiś facet, 30 kilka, 20 kilka lat, słuchajcie, stoją, kurtka zimowa albo jesienna, w każdym razie jakaś taka grubsza czapka i zimowe buty, no to powiem wam, trochę tego nie rozumiem, naprawdę, nawet bardzo tego nie rozumiem.
No wiadomo, można jeszcze to pominąć, tak? Około 30, 20, no 20 na 30. Tak. Tak, my wróciliśmy z Wojtkiem z krótkiego bardzo spaceru do cukierni. Byłem tak zgrzany.
No, także no. Było dzisiaj coś ciekawego w ostatnim tygodniu?
W ostatnim tygodniu chyba nic ciekawego, nic wartego opowiedzenia. A tobie, Wojtku?
Znaczy wiesz co, no tyle, że dzisiaj mi się kompletnie nie chciało iść na uczelnię, także no widzicie mnie w tej chwili na wagarach. <laughs> W sumie co, wczoraj nagraliśmy podcast i to co mieliśmy chyba powiedzieć, to powiedzieliśmy w tym podcaście, no nie tam. No tak jak mówiłem, że... O, zacznie wiać. Dobra, spoko, spoko, niech wieje. To co mówiłem tak naprawdę, że strasznie jest wkurzające, a wiem co mogę powiedzieć, że strasznie jest wkurzające to chodzenie przez las u mnie na uczelnię i faktycznie wczoraj,
Klimka.
Szedłem na uczelnię, no ogólnie przyjechałem spóźniony i akurat miałem pecha, bo to były takie zajęcia, na których za bardzo nie można się spóźniać. A ja się spóźniłem, ale idealnie akurat 5 minut, więc <laughs> dziękuję mojej pani profesor, że jeszcze nie musiałem mieć pracy domowej, bo nie wiem, czy wiesz, normalnie nam pani profesor nam daje pracę domową, gdy się spóźniamy.
Nie było przypału. Aha.
Więcej niż tam 5 minut, no nie?
Co jak dziwna opcja.
No ja się spóźniłem na szczęście tylko te 5 minut, więc uniknąłem tej pracy domowej. Jeszcze nie otwarte, a już jeżdżą.
No z tamtej strony też ktoś jedzie.
Ale tam, zobacz, tam na górze.
No tak, ale jechał normalny samochód, nie jakaś koparka.
Proszę bardzo, jak się <laughs> omija korki tutaj.
Nowoczesność.
Boże, jak jest gorąco! Uważam za rozpoczęty, no nie?
Zdecydowanie.
Jest 27 stopni w tej chwili. Jest kwiecień. Woohoo! No i ostatnio ktoś tu się wbił w ekran, przebił ekran dźwiękochłonny.
Tak, i droga była zablokowana do strony centrum, wiadukt był zablokowany. Ja akurat widziałem ten wypadek, w sensie, no byłem już jak ktoś się wywalił, no jeszcze nie było policji, ani żadnej karetki, nic takiego.
Ha.
Więc widziałem sam początek, ale jeszcze szczęśliwie dla mnie mogłem przejechać.
Więc no tutaj. Tutaj pan obok w samochodzie z tym na światłach patrzy, co robimy. Może jest naszym fanem, kurczę, pozdrawiamy, jeśli ten pan to ogląda.
<laughs> Jeżeli pan nas słucha, proszę odłożyć telefon podczas jazdy.
To nie będę tutaj pana ten, ale tak się patrzy dziwnie na nas. Proszę pana, my tutaj tylko vloga nagrywamy, no nigdy pan nie widział, jak ktoś vloga w samochodzie nagrywa na światłach, no.
Dokładnie.
Czy to jest takie dziwne? No się patrzy cały czas na nas, nie wiem, co widzisz.
No.
My się patrzymy, znaczy, <laughs> popchaliśmy, bo właśnie my się patrzymy na niego.
<laughs>
O.
Ty się wiesz, tak się ludzie na ciebie tak się obczajają cały czas. A weź, wyjdź w Polsce, w Warszawie z kamerą albo ze smartfonem na takim trzymaniu.
No.
Część ludzi jeszcze uzna, że z kimś gadasz, a że nagrywasz? Co to znaczy nagrywać, nie? Nie.
Musimy chyba kiedyś spróbować, ja bym na przykład na bulwarach nagrał, czy gdzieś.
Ja bym spróbował, ja bym na ten.
Taka reakcja ludzi, wiesz, co ci debile robią, co ci idioci robią tutaj.
Ja bym spróbował ten, właśnie z kamerą, na przykład właśnie w SKM-ce, nie? I nagrywasz czegoś.
No ja w SKM chcę, to serio siedzi sobie ktoś tam już.
I nagrywa, nie? Znaczy nie no, nie wiem, czy komu by to przeszkadzało, chyba to lepsze niż jak żul jedzie, nie?
Chyba tak.
Jak ktoś nagrywa sobie, to jeszcze swoją twarz, nie?
<laughs> Chyba tak. Tak mi się wydaje, tak.
A nie, no naprawdę, w jakimś miejscu publicznym moglibyśmy kiedyś coś nagrać.
Ale tak sobie myślisz, że pewnie jakiś jest chory, kurczę, no współczuję mu, no nie, jest chory, gada do siebie tutaj ten.
Gada do tego telefonu. Gada do telefonu, powaleni są chyba ci ludzie.
No serio, ale sobie wyobraź, tak jak musiały pierwsze komórki wejść, no nie, i tacy starsi ludzie.
No nie wiem, o co chodzi. Tak. Co on robi? Czemu on idzie?
Tak.
Dlaczego on gada do tego pudełka?
Dlaczego on gada do siebie? Czemu ci wszyscy ludzie są chorzy psychicznie w tej chwili?
Tak, szczególnie, że to było podobno, wiesz, co najwyżej do słuchawki, nie? Że jak sobie myślał, bezprzewodowa słuchawka, no co jest, nie? Ale ja nie wiem.
No nie, no tak, tak, no tak, no.
Technologia idzie, to ludzie.
To jeszcze kilkanaście lat temu tak naprawdę było, no.
Jak technologia idzie do przodu, to i ludziom odwala.
No. Teraz tradycyjnie wjeżdżamy na parking podziemny, chociaż tu bardziej na dachu. I gwarantuję ci, że potem będziemy szukać miejsca znowu.
Myślisz, że jest tyle ludzi? Czy że zapomnimy, gdzie zaparkowałem?
Nie wiem, po prostu my zawsze zapominamy, gdzie zaparkujemy.
Nie, ja tak plus minus zawsze wiem, gdzie zaparkowałem, tak? Miejsce to miejsce.
Na Fiesta. Tu jest druga. Numerów rejestracyjnych nie będę pokazywał.
Możesz i pokazywać.
I tu jest trzecia.
Bez znaczenia.
W ogóle chciałbym pokazać bardzo twoją koszulkę. Uwaga.
Mam wersję
<laughs> Opowiedz historię tej koszulki.
Historia koszulki jest długa i bardzo...
Nie jest długa wcale. No, a było myte dzisiaj, no nie?
Byłem to jakieś pół godziny temu, ale samą wodą. Trzeba chemię, muszę jechać chyba. Ten pył z nad Sahary, a.k.a. chemical, nie?
Ty, ale serio, powiem ci, szkoda. Pójdziemy do euro albo gdzieś i tak staniesz w tym euro i będziesz, słuchaj... Będziesz, słuchaj...
Czy ktoś nie ogarnie, nie?
Serio. Dobra, chodźmy.
Nie no, ogarnie, bo przecież nazwa sklepu inna, nie?
No, dobra, to chodźmy.
Tam.
Ale serio, ten Saturn to jest piękny, no. I tutaj lokowanie firmy, która już w zasadzie w Polsce nie istnieje.
Saturn, to mogła być twoja reklama, gdybyś nie umarł. Nie?
Znaczy Saturn to jest MediaMarkt w tej chwili.
Wyszedł. Dobra, no. A takie przyjęcie to jakby się
Czekajcie, żeby mnie ktoś nie przejechał, bo tutaj jest wjazd.
pod prąd, to jest wyjazd.
To jest wyjazd, aha, to może mnie nie potrąci góry.
<laughs> Może ktoś pod prąd.
<laughs> A jak znowu zapomnimy, gdzie zaparkowaliśmy właśnie, naprawdę?
A to nagrajmy to dla potomnych. Przed wyjściem trzeciego piętra czerwonka.
W tej chwili, jakby to był live, to ktoś przyjeżdża i ci kradnie samochód.
Dokładnie tak.
Ale że to nie jest live, to sorry.
Powinienem zostawić samochód otwarty i dać jakieś wlepy nasze, nie? Wlepy nieskromnym zdaniem.
Tak.
Albo geokacz.
<laughs> Musimy zrobić chyba swoje wlepy normalnie. Coś mi się wydaje, bo żeby to docierało do większej ilości ludzi.
Dokładnie.
Dobra.
<laughs> Obczajka.
No, także, a tutaj teraz możecie zobaczyć, a nie, no, jednak nie, udaję tylko, że jestem wyższy od Kuby, tak naprawdę jestem niższy.
Nie, tak naprawdę jesteś minimalnie niższy, ale minimalnie.
Nie no, 1,70 m to nie tak minimalnie w sumie.
Znaczy, no dobra, 6 cm. Niektórzy powiedzą, że to dużo, niektórzy, że mało.
Dobra, idźmy. I teraz właśnie powinienem przestać nagrywać, bo to jest, ktoś się do mnie przypruje. Ale że
Głupia baba z Millennium ciebie podchodzi.
my jesteśmy ponad...
Nie robi.
Nie no, nie jesteśmy ponad prawem.
To się robi tak.
<laughs>
Centrum handlowe? Każdy wie, co dziś czeka.
Tak, dobra, przestaję nagrywać serio, bo to...
Ta muzyka mnie zawsze rozwala. To taka typowa muzyka na apokalipsę zombie, nie? Wychodzisz, taki zombie biega i taka muzyczka leci. Naprawdę.
Dobra, wyszliśmy. I wnioski, ale wnioski są takie, że całe szczęście ludzie nie chodzą w kurtkach.
Nie kupiliśmy kompletnie nic. Nie kupujcie ciuchów dziewczyn.
Już.
Stoi tam cel podróży.
Piękna czarna strzała.
No.
Jedno z dwóch. Który to mój? To jest otworzy. Mój jest ładniejszy.
W ogóle jakimś cudem znaleźliśmy samochód. Bez, tak, bo tak jak kiedyś mówiłem chyba w którymś podcaście, że zawsze to jest tak, że tego samochodu szukamy.
To jest takie do końca niepewne, czy tam stoisz, czy nie stoisz.
Teraz udało się ten samochód na szczęście znaleźć. W sumie od razu. No nieprawdopodobne, no nie? I to nie tak, że to specjalnie, no nie wiedzieliśmy, bo nagrywamy tutaj ten, tylko jakoś tak wyszło.
Ciekawe to by było, jakbyś nagrał, jak w coś uderzę, w sensie w kogoś.
No to dlatego nagrywam właśnie, <laughs> żeby może coś...
Ktoś mi podwójny dowód, nie? Kamerka i telefon. Gościu powie, że kamerka przekłamuje obraz, a ja mówię, mam nagranie z telefonu też, nie? No kurde, co jest?
I tutaj, cyk, ten wyjazd. A nie. Może w niego.
Tak, przez te pachoły wszystkie.
Co jeszcze powiesz ciekawego?
Nie mam nic do powiedzenia.
Naszym telewidzom i słuchaczom.
Telewizor, słuchaj. Ja mam nic do powiedzenia, zakupy się tak średnio powiodły.
Tak. No. No ale cóż, no przejechaliśmy się przynajmniej, proszę bardzo, piękna pogoda.
A przynajmniej... Tak. My coś tam nie ogarnęliśmy. Gościu, nie jedziesz? Nie jedź.
A jestem jakiś taki strasznie biały w ogóle.
<laughs> Strasznie biały.
No zobacz.
To było tak racism.
Ale to nie miało, nie no, nie miało tak zabrzmieć, tylko po prostu jakoś tak wyszło. Że jestem strasznie biały <laughs> tutaj. No.
No to dobry człowiek. Taksówkarz mnie puścił, jestem w szoku.
No nieprawdopodobne.
Czyli pewnie Uber. <laughs>
Tak.
Z tej strony. To jest taka incepcja.
Tradycyjnie. Tak się robi reklamę.
Dokładnie.
Czekaj.
Dzisiaj nie nagrywamy w tym miejscu zawsze, dzisiaj nagrywamy w plenerze. No, nie widzicie tego, może to słyszycie.
Tak, ponieważ w moim mieszkaniu łamano Nie, weź, bez przypału.
Ale weź głośniej, niech ludzie sobie posłuchają.
Nie róbmy wiochy.
Bez przypału, bez przesady.
Nie róbmy wiochy.
No na chwilę.
Weź te rady.
Tak, a poza tym mamy pierwszy dzień wiosny, 21 marca, kiedy nagrywamy.
Proszę bardzo.
Siedzimy właśnie w bardzo ładnych okolicznościach natury, w miejscu.
Daj muzykę puść. Na rączkę wodną.
Dobra, możesz zamknąć. No co? No jakby ci wypadł telefon przez szybę, to by się tak dużo stało.
To nic.
No. W ogóle chyba to tyle, co chcieliśmy dzisiaj pokazać.
Tyle.
<laughs> Tyle.
To na dziś dziękuję.
Tak, dzisiaj dziękujemy jeszcze. Taki proszę widoczek piękny. O.